Hej! W dzisiejszym filmiku o podnoszeniu wibracji. Jaki szybki sposób na podniesienie wibracji jest? Natura. Kontakt z naturą. Po prostu wyjdź i poszukaj czegoś zielonego, czegoś bardziej dzikiego, czegoś bardziej naturalnego w przyrodzie. Ja mam akurat to szczęście, że mam blisko zieloną przestrzeń, po której chodzę, którą już troszeczkę poznałam. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Jest Bronisław i jest piękna, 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 piękna przyroda. Zaczyna się budzić wiosna powolutku. No, Bronisław oczywiście skorzysta z okazji uświnienia się. W każdym bądź razie w ten właśnie sposób, wychodząc do natury, spacerując, cokolwiek by to nie było, czy poranne bieganie, co wolisz, powodujesz, że łączysz się z harmonijną wibracją naturalną drzew, roślin, która jest po prostu bardzo dobra dla ciebie, bo w kontakcie z nią, w interakcji z naturą, ty również dopasowujesz się do niej i podwyższasz swoją wibrację, czyli przepływ czystej energii w ciele, energii witalnej. Czujesz się po prostu wtedy dobrze. Oczywiście jest to bardzo delikatny wpływ, bardzo subtelny, ale on jest i zauważysz różnicę pomiędzy na przykład tym, jak siedziałeś 2 godziny przed komputerem i wyjściem i spacerem. Zauważysz różnicę w samopoczuciu po takim spacerze, gdzie twój mózg, gdzie twój organizm jest dotleniony, gdzie twoja wibracja się wyrównała do naturalnej, gdzie wsparłeś się poprzez ruch. Tutaj możecie zobaczyć, jak do tej pięknej natury wpychają się buldożery i ciężarówki z nasypem. Zobaczcie. I niestety człowiek ingeruje. Tutaj będzie nitka taka odnoga obwodnicy. I są takie nasypy robione. No niestety człowiek się wpycha w tą naturę. Czasami za mocno. No ale tak jest to już wszystko tutaj skonstruowane.
W każdym bądź razie, będąc w takiej naturze, będąc w takiej zieleni, harmonizujesz się, dotleniasz się, podwyższasz swoją wibrację i wtedy bardzo dobrze jest skorzystać z czegoś takiego jak afirmacje, które najlepiej działają, kiedy organizm sam się dobrze czuje, kiedy człowiek sam się dobrze czuje. Wtedy możesz sobie właśnie powiedzieć to, czego naprawdę sobie życzysz, czego pragniesz i to będzie się mocniej zakotwiczało w ciele i będzie o wiele bardziej działało. To tak jak modlitwa, która jest taka żarliwa, mocna, piękna, ona również zadziała. Także polecam Wam pierwszy z brzegu lepszy sposób na podniesienie swojej wibracji. Wyłączenie telewizora, komputera i komórki, którą za chwilę też wyłączę. <laughs> I poczucie tego obecnego momentu, który teraz jest, docenienie go, poczucie tej frajdy z tego, że jest fajnie, że jest dobrze, że się dobrze czujesz, a natura, Matka Ziemia jest taka piękna. Docenisz to, jeśli jesteś na to gotowy i otwarty. Tu i teraz. Pamiętajmy, że od naszego teraz zależy nasze jutro. Więc podwójny bonus. Dobrze się czujesz teraz. I to teraz zakotwicza dodatkowo jeszcze lepsze jutro. Do zobaczenia.